Hej kochani, dzisiaj czas na ulubieńców. Dawno nie było takiego formatu na moim kanale, więc dzisiaj czas przyszedł, żebym zebrała tą stertę kosmetyków, którą testuję, odsiała rzeczy, które są i pokazała Wam te, które sprawdzają się najfajniej. Jeżeli chodzi o mój makijaż twarzy, to będzie to makijaż właśnie ulubieńcami. A jeżeli chodzi o makijaż oczu, no to niezastąpione Annabelle Minerals. I na pewno pojawi się ten makijaż oczu na Instagramie Annabelle, być może również na moim. Jedziemy z pielęgnacją oczywiście na początek i pierwszy krok pielęgnacyjny to demakijaż. U mnie ostatnio króluje Alterra, tak, tani kosmetyk dostępny w Rossmannie, ale słuchajcie, to jest olejek, który mnie strasznie zaskoczył swoją formułą. On się zamienia w emulsję po kontakcie z wodą i możemy go stosować jakby na dwa sposoby, bo jeżeli nie dodamy wody, to rozpuści nam makijaż, natomiast jeżeli dodamy wodę, tworzy się emulsja, którą z łatwością, ale to muszę podkreślić, z łatwością usuwamy. Producent zaleca, żeby jednak wmasowywać wilgotną twarz, natomiast jeżeli ja mam makijaż, robię to najpierw na sucho, rozpuszczając właśnie makijaż i dopiero później dodaję wody, tworzy się emulsja, która zostaje w błyskawiczny sposób usunięta z twarzy, po czym powtarzam cały proces, żeby już porządnie doczyścić twarz. Świetny kosmetyk i również jeżeli chodzi o skład, ponieważ producent pisze, że jest to produkt bio. I co tu mamy w składzie? Zawiera algę bio, ogórek bio, olej z awokado bio z wyżyny kenijskiej. A butelka pochodzi w 100% z materiału z recyklingu, więc generalnie naprawdę świetny produkt i składowo, i to jak działa, bo naprawdę jesteśmy w stanie usunąć i makijaż, i odświeżyć twarz, dwa w jednym, niedrogi. Super, po prostu świetnie mi się sprawdza. Kontynuując mycie twarzy, to pokażę Wam Bielendy Professional Super Lab, łagodząca emulsja do mycia twarzy. I to jest ta fioletowa linia, z tego co kojarzę, to chyba najnowsza. W skład tej linii weszło kilka produktów. Ja oczywiście jestem w trakcie testowania, ale to i jeszcze jeden produkt skradło moje serce. Ja używam tego produktu rano po to, żeby odświeżyć twarz lub ewentualnie usunąć resztki wieczornej pielęgnacji. Słuchajcie, to jest tak niesamowicie przyjemny kosmetyk. Cała linia jest pomyślana o tym, żeby wspomagać nasz mikrobiom skóry, żeby łagodzić zaczerwienienia, podrażnienia. Jeżeli macie taką właśnie wrażliwą skórę twarzy, to ta fioletowa linia powinna sobie z tym radzić, ale to mleczko to jest, słuchajcie, sztos. Przeczytam Wam skład.
Probiotyki, prebiotyki, kwas mlekowy, beta-gluten, woda kokosowa, ekstrakt z owsa oraz olej z orzechów brazylijskich. Słuchajcie, to jest tak lekkie, zobaczcie, to jest takie delikatne mleczko. I wszystkie kosmetyki z prebiotykami, z probiotykami mają charakterystyczną konsystencję. Ona jest bardzo, bardzo delikatna, właśnie wręcz taka mleczna i w momencie, kiedy nakładamy to na twarz, to ja czuję mega ukojenie, takie delikatne ukojenie i super nawilżenie. Wiecie, to poranne moje oczyszczanie i praktycznie nie pachnie, lub jeżeli pachnie, to taką właśnie delikatną pielęgnacją, żadnych tutaj nie wyczuwam środków zapachowych. Z wyczyszczonymi dłońmi już do Was wracam. Urzekła mnie tutaj konsystencja, ponieważ to jest właśnie takie mleczko, które nakładamy na skórę i ja się czuję, jakbym nałożyła taką nawilżającą emulsję, taki nawilżający krem albo serum. Masuję chwilkę, po czym super szybko można to usunąć wodą i skóra nie jest taka, wiecie, piszcząca, nie jest taka na maksa doczyszczona i ja z wiekiem doceniam tego typu kosmetyki. Ja kiedyś używałam bardzo mocno oczyszczających produktów rano, natomiast teraz już właśnie doceniam te łagodniejsze. Świetny kosmetyk, naprawdę bardzo fajny, właśnie do porannej pielęgnacji, do porannego oczyszczania twarzy. To jeżeli jesteśmy już przy Bielendzie, pokażę Wam ten drugi produkt, o którym wspomniałam. Jest to maseczka, ratunkowa maseczka łagodząco nawilżająca. I również to jest ta linia wspomagająca mikrobiom skóry. Jeżeli chodzi o skład, to jest bardzo podobny jak to mleczko. Mamy tutaj probiotyki, prebiotyki, kwas mlekowy, beta-gluten, kwas glutaminowy, olej konopny, olej z pestek malin, skwalan, ekstrakt z owsa i mączkę owsianą. Ten olej konopny tutaj bardzo do mnie też przemawia. I są te probiotyki i probiotyki i znowu jest to taki mleczny kosmetyk, który sprawia, że ja czuję wielką przyjemność nakładając go. I ja go, słuchajcie, nakładam wieczorem, zazwyczaj wieczorem. Ja bym powiedziała, że to jest taki kosmetyk dla leniwych, kiedy nie mam czasu na taką rozbudowaną pielęgnację, kiedy nie mam siły nakładać sobie, wiecie, kilku warstw kosmetyku, po prostu myję twarz i nakładam tą maskę, traktuję ją jak nocną. I ona, słuchajcie, tak pięknie rozmiękcza skórę, tak ładnie rozświetla skórę, koi. Ona na drugi dzień, nasza skóra, jest taka wyspana, wypoczęta, rozświetlona, nawilżona. Znowu, naprawdę fajny kosmetyk, tylko ja właśnie go używam na noc, a producent pisze, żeby nałożyć i zmyć po 10-20 minutach, w razie potrzeby podtrzymać dłużej, więc ja czuję taką potrzebę i trzymam go właśnie całą noc. Kolejny hitowy kosmetyk, który skradł moje serce, a także skóra pod oczami moja. Dziękuję mi za to, że go odkryłam. To są płatki hydrożelowe Petit Fee.
Ja kiedyś raz Wam pokazałam ten kosmetyk już na tym kanale, ale to było wtedy moje pierwsze użycie i po już kilku tygodniach stosowania, słuchajcie, wracam do Was, żeby Wam powiedzieć, że to jest po prostu, to jest żelazko pod oczy. To są płatki, które robią cudo, po prostu cudo, pięknie wygładzoną skórę pod oczami. Ja je nakładam rano, przed makijażem, kiedy wstaję, robię sobie, wiecie, taką poranną pielęgnację, myję twarz, nakładam te płatki, idę robić kawę, zasiadam do komputera i po 20 minutach, słuchajcie, ja mam pięknie wygładzoną skórę pod oczami, ślicznie zniwelowane cienie również pod oczami. No to jest, słuchajcie, to jest hit w pudełeczku. Mamy tutaj 60 sztuk płatków, więc mamy na 30 dni kuracji, chociaż ja nie nakładam codziennie, tak mniej więcej co drugi, co trzeci dzień. Ale jeżeli wiem, że będę nakładała makijaż, będę nakładała korektor i moje zmarszczki będą uwidocznione, to naprawdę to kosztuje to 38 zł, więc generalnie uważam, że jak na tą jakość produktu i to, co on robi ze skórą pod oczami, jest to absolutnie niska cena, za niska cena, bo rzeczywiście te efekty są zauważalne i to w błyskawicznym momencie. Nie, że musimy sobie zrobić, wiecie, kurację 15-dniową albo 30-dniową i dopiero zauważymy efekty. Nie. Skóra jest rozświetlona, jest sprężysta, jest napięta już po zaaplikowaniu jakby pierwszego kompletu. Świetny, naprawdę świetny kosmetyk. Tylko jeszcze raz muszę powtórzyć to, co powiedziałam w poprzednim filmie o płatkach w tak dużych opakowaniach. My musimy je używać. To nie jest tak, że my sobie kupimy i będziemy zużywać pół roku, ponieważ ta esencja, która jest w środku, wyparuje. Jeżeli ona wyparuje, no to płatki już nie będą nam służyły. One muszą być wilgotne, więc musimy je używać regularnie, systematycznie i powiedzmy tam w przeciągu 2 miesięcy od otwarcia maksymalnie powinnyśmy je zużyć, bo w innym wypadku będziemy mogli sobie wyrzucić takie opakowanie do kosza, bo to wszystko dobro, które będzie w środku, niestety wyparuje. Trafiłam, słuchajcie, z tymi 2 miesiącami, bo nawet na opakowaniu jest napisane, wiecie, to słoiczko z denkiem otwartym, że 2 miesiące od otwarcia. Także dobre mam spostrzeżenie. Dobra, idziemy w kolejności tak jak moja pielęgnacja również poranna przechodzi, więc kolejnym krokiem jest, słuchajcie, serum rozświetlające, rozjaśniające na moje przebarwienia. I to jest silnie skoncentrowane serum, zaraz Wam przeczytam skład, ale to jest kosmetyk, który rzeczywiście rozjaśnia przebarwienia. To serum jest wzbogacone o silne składniki rozjaśniające, takie jak na przykład niacynamid czy arbutyna. A arbutyna to wycisk z żurawiny, naturalny środek rozjaśniający skórę, który ogranicza produkcję melaniny, zmniejszając tym samym ryzyko powstawania plam starczych, więc muszę też na dłonie zacząć używać.
Jest tutaj niacynamidu 10% i arbutyny 2%. Jest to serum olejowe, ale o bardzo przyjemnej takiej konsystencji, nie bardzo tłustej. To nie jest takie serum, po którym będziemy czuły, że nam, wiecie, cała pielęgnacja spływa. To jest naprawdę bardzo fajnie wyważony kosmetyk. Ja zauważyłam, że po około 2 tygodniach stosowania tego serum, te moje plamy tutaj pigmentacyjne, które się uwydatniają w lecie szczególnie, straciły na intensywności i to tak bym powiedziała nawet o 70%. Naprawdę to jest serum, które w widoczny sposób rozjaśnia właśnie te przebarwienia, a także rozświetla całą skórę. Także znowu kosmetyk, który, no, musiałam Wam o nim powiedzieć. Ochrona przeciwsłoneczna, czyli coś, czego nie może zabraknąć w naszej kosmetyczce, a tym bardziej latem. Jeżeli zależy nam na ochronie naszej skóry, jeżeli zależy nam na tym, żeby właśnie nie pojawiały się przebarwienia i jeżeli zależy nam, żeby z czasem też nie pojawiały się zmarszczki, no to oczywiście musimy się zaopatrzyć w dobry krem przeciwsłoneczny. I jaki to jest dobry w moim przekonaniu? No oczywiście taki, który jest skuteczny, ale o skuteczności kremu ochronnego z SPF-em dowiemy się dopiero za kilkadziesiąt lat. Czy w skuteczny sposób chroniłyśmy naszą skórę, czy być może nie, bo pojawią nam się zmarszczki, pojawią nam się właśnie plamy pigmentacyjne. Więc to nie jest tak, że my natychmiast widzimy jakby efekt działania tego kosmetyku, no bo to są, wiecie, zachodzą zmiany w skórze przez wiele, wiele, wiele lat. I no niestety tak jest. Musimy zaufać, że to, co stosujemy, jest dobre. I ja zaufałam w tym momencie takim dwóm kremom. Testuję jeszcze jeden i zapowiada się naprawdę bardzo dobrze, ale na razie chciałam Wam powiedzieć o Sensum Mare Algo Drops, to jest SPF 50. Na miano dobrego kremu z SPF-em dla mnie, dla mojej mieszanej skóry, jest kilka wytycznych. Między innymi nie bieli, jest lekki, nie ma tłustej konsystencji, nie zapycha porów, nadaje się pod makijaż, więc tych składowych jest naprawdę sporo, żebym ja mogła powiedzieć, że kosmetyk jest naprawdę, wiecie, który spełnia moje oczekiwania. Więc tutaj jest konsystencja, już Wam pokazuję, bo to jest niespotykana konsystencja, jeżeli chodzi o SPF. Oczywiście jest pompka, co w tym wypadku dość ułatwia nam aplikację, chociaż taka zwykła pompka też by dała radę. Zobaczcie, to są kropelki Mega luźnego kosmetyku, który dosłownie spływa. Jeżeli chodzi o ilość, bo to jest bardzo kontrowersyjny też temat, wiecie, przyjęło się, że powinnyśmy nakładać kosmetyku na dwa palce, co w tym wypadku jest niemożliwym do uzyskania. Producent mówi, żeby było to 15 kropel. Dla mnie 15 kropel to jest za dużo na twarz. Być może na twarz, szyję i dekolt to wtedy tak. Ale takie dwie pompki to jest mniej więcej 10 kropel i ja sobie taką właśnie ilość nakładam na twarz. Pokażę Wam jeszcze na wierzchu dłoni, że to jest kosmetyk, który naprawdę, zobaczcie, spływa. Naprawdę nie bieli. On ma ultra lekką konsystencję, co dla mnie, posiadaczki cery mieszanej, jest naprawdę cechą na miarę złota. A bardzo ładnie odbija światło, ponieważ jest to SPF połączone z pielęgnacją. Jest to SPF, który możemy potraktować jak serum. I oczywiście, jeżeli macie skórę mieszaną, możecie zostawić to już bez dodatkowej pielęgnacji, tak jak ja to robię, ale jeżeli macie skórę suchą, to oczywiście możecie włączyć również krem do swojej pielęgnacji. Bardzo dobre krople, nie zapychające, nie bielące, nadające się pod makijaż, lekkie. Jedyny minus 140 zł za butelkę. Drugi krem z SPF-em, który mogę Wam polecić i który sprawdzał mi się bardzo dobrze do momentu, aż nie przyszły takie naprawdę bardzo duże upały. To jest krem z Superlab Bielenda Professional. Mamy tutaj SPF 30, jest to tańsza pozycja od tej poprzedniej. Jest tutaj UVA, UVB i HEF w kółeczku. Nie do końca wiem, co ten skrót oznacza. Natomiast jest to krem, który jest to SPF, który jest również kremem odżywczym, więc mamy dwa w jednym. Jeżeli chodzi o skład, to są tutaj ceramidy, kwas hialuronowy, witamina E i olej babasu. I to jest naprawdę fajny krem pielęgnacyjny. Po prostu nakładamy ten produkt jak codzienny krem na dzień i znowu on ma dość lekką konsystencję i on znowu nie bieli. Ja sobie tak, wiecie, wyliczyłam, tylko trzeba go bardzo dobrze, wiecie, tak wpracować w skórę, jak to zazwyczaj z SPF-ami bywa. Jeżeli go dobrze wpracujemy, to on absolutnie nie pozostawia białej skóry, natomiast pozostawia taką bardzo nawilżoną, bardzo taką odbijającą światło skórę. On wygląda nawet tak solo, jak nie nakładałam żadnego makijażu, to on wygląda solo bardzo ładnie, bo skóra jest taka świetlista.
I to mi w kremie bardzo odpowiadało, tylko tak jak powiedziałam, do momentu, kiedy nie przyszły takie bardzo duże upały, bo wtedy okazało się, że moja skóra nie do końca sobie z nim radzi, że jest on już zbyt odżywczy, że ja potrzebuję czegoś lżejszego, więc przeszłam na to Sensum Mare. Po wpracowaniu w skórę nie ma tej białej warstwy i tutaj jedna pompka, ja już sobie to przeliczyłam, to jest dokładnie 2, a nawet 3 palce naszego SPF-a, czyli taka ilość, jaką powinniśmy sobie nałożyć rano przed wyjściem na światło dzienne. Więc dwa kremy, droższy, lżejszy, o ultra lekkiej konsystencji, tańszy, bardziej odżywczy, skóry suche powinny docenić ten krem, skóry mieszane, tak wiecie, jeżeli jest do 25 stopni Celsjusza to spoko, powyżej już mogą sobie nie radzić. I ostatni kosmetyk pielęgnacyjny, ale wcale nie najgorszy, to jest, słuchajcie, balsam do ciała, a raczej loton do ciała, który jest po prostu tak cudowny, ale on jest tak cudowny, że on się tutaj musiał znaleźć. Marka się nazywa Hempure i jest to wygładzający balsam do ciała, 97% składników pochodzenia naturalnego. Pierwsze słyszę, nigdy nie miałam do czynienia z tą marką. Jest dostępna m.in. w Kontigo albo online. Kosztuje 39 zł. Jest tutaj, słuchajcie, pompka i to jest spray. Zobaczcie, jaka to jest konsystencja. No ja umarłam, po prostu umarłam w momencie, kiedy sobie zaaplikowałam najpierw na dłoń. Ja nie wiedziałam, czy ja mam, słuchajcie, zepsuty produkt, czy on się rozwarstwił i tak spływa. I tak zaczęłam, wiecie, nim wstrząsać, żeby mi się tam wszystko połączyło. Jeszcze raz na dłoń i nie, to ma taką konsystencję. To jest tak ultra lekkie. Słuchajcie, jakie to jest przyjemne, żeby sobie zaaplikować na skórę i jak szybko to się wchłania. Jeżeli nie lubicie takich, wiecie, ciężkich balsamów, maseł, które godzinami się wchłaniają, później lepią się do pościeli, do ubrań, no to to Hempure, balsam wygładzający, przepięknie pachnie, jest tutaj olej konopny, jest tutaj ekstrakt z konopi, fajnie wygładza też skórę, bo ma takie właściwości właśnie wygładzające i odmładzające skórę. Naprawdę jestem mega zaskoczona tym produktem, ale w tak pozytywny sposób. Jest to prezent od mojej szwagierki na urodziny i ja po prostu z tego miejsca Chylę głęboko czoła, dziękując za to, że mogłam potestować i odkryć to cudo. Pielęgnacja za nami, przejdźmy zatem do kosmetyków kolorowych. I mam tutaj naprawdę kilka fajnych, fajnych rzeczy, które na pewno znacie, bo pokazywałam Wam już na kanale, bo jakby to było, gdybym Wam nie pokazała i nagle pojawiłyby się w ulubieńcach. Na pewno podkład. Podkład, słuchajcie, Physicians Formula. Nie dość, że jest to podkład lekki, super kryjący, łatwy w aplikacji. Niektórym przeszkadza zapach, ale ja jakoś, wiecie, nie jestem przeczulona. To jeszcze jest mega wygładzający. To jest podkład, który naprawdę robi Photoshopa z twarzy. Jeżeli ja zaaplikuję sobie ten podkład, to czuję, że moja twarz jest tak wizualnie wygładzona. Ona jest taka idealna, jest super przykryta, nie jest widoczna ta warstwa podkładu. To jest taki podkład, którego zawsze, zawsze szukałam. Nie wiem w dalszym ciągu, czy ta informacja, że zostanie wycofany, jest informacją prawdziwą, ponieważ firma nie odpowiedziała mi do dnia dzisiejszego, więc nie potwierdziły się moje przypuszczenia. Natomiast dzisiaj już na tym etapie mojego opalenia jest to kolor, który jest w punkt, już nie muszę go rozjaśniać. Ja mam kolor MW2. To jest po prostu taki święty graal drogeryjny, a nawet nie tylko, bo dorównuje, a nawet przewyższa kosmetyki wysokopółkowe. No nie spotkałam drugiego takiego. Naprawdę cud perełka. Pisałyście mi w komentarzach, że zdecydowałyście się na zakup i zbieracie szczękę z podłogi, więc jest to dla mnie największy komplement, że te kosmetyki, które sprawdzają się mi, sprawdzają się również Wam. I do utrwalenia podkładów, których ostatnio używam, czy testuję, używam Paese High Rise. I jest to puder ryżowy, który nie jest białym pudrem, a z takimi miałam zazwyczaj do czynienia, jeżeli mówimy o pudrach ryżowych. Jest to puder o delikatnym zabarwieniu. To jest taki kolor skóry, bardzo drobno zmielony. Nie pozostawia śladu na skórze, nie jest on widoczny, ale zapewnia nam trwałość podkładu. I to nawet takiego podkładu, który nie ma zazwyczaj szans na mojej mieszanej skórze się utrzymać no, powyżej 5 godzin, no to zdecydowanie przedłuża właśnie trwałość nawet tych nawilżających podkładów. Duży, duży ulubieniec. Kolejny puder i to jest puder, o którym Wam opowiadałam w ostatnim filmie, który tak naprawdę testowałam w ostatnim filmie, więc nie jest zbyt długo w mojej kosmetyczce, ale naprawdę zdobył moje serce tym, jak on wygląda pod okiem, jak wygląda w tej okolicy, która jest już pomarszczona, która jest przesuszona. I jeżeli nałożymy, wiecie, korektor i później przypudrujemy jakimś tam pudrem, no to szansa, że nasze zmarszczki będą bardziej widoczne, jest duża. A tutaj Nic nie widać. Nakładamy ten puder i tak jakbyśmy nic nie nałożyły, a strefa pod okiem jest utrwalona. Nic tam się nie przesuwa, korektor nam nie zjeżdża, nie gromadzi się w zmarszczkach. Świetna sprawa i bardzo tania, ponieważ jest to puder z marki My Secrets, nazywa się Under Eye i kosztuje między 10 a 15 zł. Rewelacja. A mi się tutaj lok zakręcił, zauważyłam. Słuchajcie, kolejna sprawa. Kosmetyk, który pokazywałam Wam w ostatnim teście z drogerii Natura. Zestaw pudrów brązujących. To jest Kobo Professional i mamy zestaw czterech, nie jednego, nie dwa. Są tu cztery pudry brązujące w świetnie wyważonych kolorach. Nie są one pomarańczowe, nie są różowe, nie są sine, nie są za chłodne. Są po prostu idealne po to, żeby się przybrązowić, nie ocieplić, ale jednak wyrzeźbić, wykonturować sobie twarz, policzki, żuchwę, od najjaśniejszego do najciemniejszego, więc możemy się pobawić w gradację kolorów. Możemy naprawdę w taki profesjonalny sposób wyrzeźbić sobie policzki. Mi sprawdzają się idealnie od momentu, kiedy je przetestowałam, używam ich codziennie. Są mięciutkie, jedwabiste, rozprowadzają się jak masełko, nie plamią. Super, naprawdę świetnie przemyślana paleta. Jest dość duża, no ale jednak mamy tutaj cztery kosmetyki, a nie jeden. I na koniec zestaw do ust. I znowu kontrówka z ostatniego testu. Natomiast no, był to film, w którym rzeczywiście przetestowałam kosmetyki, które mi się naprawdę mocno sprawdziły. I między innymi odcień 08 od Pierre René, konturówka automatyczna w przepięknym, takim neutralno-różowym odcieniu. To jest dokładnie odcień moich ust, ale lekko wzmocniony. Słuchajcie, ona jest tak miękka, ona tak sunie po ustach, pozostawia dużo pigmentu, przy czym jest trwała. Ona się nie zjada, nie rozmazuje, pozostaje w miejscu, nie podkreśla zmarszczek, nie migruje między te pionowe linie, które z wiekiem się już pojawiają, między innymi również na moich ustach. Pisałyście mi w komentarzach, że ona się lubi łamać, ale ja ją wysuwam tak minimalnie, minimalnie i wtedy no mam nadzieję, że posłuży mi wiele, wiele miesięcy. Bardzo fajny kosmetyk, konturówka 08 od Pierre René i do kompletu mam trwałą pomadkę w płynie od Max Factora. Jest to Color Elixir Soft Matte w odcieniu 005 Sand Cloud. I to jest zestaw, który mam w tym momencie na ustach. I to jest komplet, który wytrzymuje naprawdę kilka ładnych godzin plus jedzenie, bo nawet jeżeli zjem obiad, to w dalszym ciągu i pomadka, i konturówka jest na moich ustach. Oczywiście delikatnie nadszarpnięta, natomiast nie jakoś zupełnie zjedzona. Matowa, piękna pomadka w odcieniu znowu takiego zgaszonego różu. To jest kolor, który ja bardzo cenię w makijażach dziennych, ponieważ nie jest on zbyt wyrazisty, nie rzuca się na pierwszy plan, ale usta są podkreślone, są powiększone, ponieważ zapewnia mi to właśnie delikatnie ciemniejsza konturówka. Lekka, prawie piankowa konsystencja, świetnie się rozprowadza, nie rozjeżdża się, matowe wykończenie, nie wysusza ust, długo się utrzymuje, ładny jest ten pigment, taki nasycony, nie potrzebujemy dużo nakładać, żeby widać było go na ustach. No, udany, udany produkt. Kochani, to były wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Nie było tego mało, ale tak jak powiedziałam, ulubieńców nie było też kilka miesięcy, więc nazbierało się tego trochę. To są moje takie topowe kosmetyki, których nagminnie ostatnio używam praktycznie codziennie, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę, czekam na Wasze komentarze. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki. Pa!